Że to była zemsta na Beacie. Biały samochód, została uderzona czymś w głowę, a uduszona została, cześć Iw, a uduszona została dopiero uduszona, Zuza! Uduszona dopiero została, słuchajcie, w lesie. Idź mi stąd. Została w lesie dopiero uduszona. Słuchajcie, jeżeli ktokolwiek mi nie wierzy, to ja chętnie, chętnie zapraszam gdzieś do jakiegoś lokalu, gdziekolwiek. Przyjedźcie, spotkajmy się. Będziecie tam na miejscu, ja wam pokażę, że to wszystko, co robimy, to jest prawda. Że to nie ma tutaj żadnej ściemy, ponieważ będąc na komisariacie i rozmawiając wtedy z Archiwum X, z panami, którzy prowadzili sprawę Iwony, również miałem z sobą wahadło i miałem zdjęcie Iwony. I też im to wszystko ten. Fajnie, że nie? Fajnie, no dobra, okej, dobra, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki za podsumowanie, dzięki.